Piece of paper that's limitless in its potential.
Muszę przyznać, że coraz bardziej zaczynają mi się podobać urządzenia noszone, czyli wszelkiego rodzaju trackery aktywności, inteligentne zegarki i innego rodzaju tego typu właśnie urządzenia, które można nosić na ręce, na nadgarstku.
And it's in your hands all the time. Think about all the things that you love doing, all the content that you love consuming, and imagine it on this 12.2-inch screen.
To akurat jest Samsung Gear 2 Neo, czyli najnowszy produkt tego typu od Samsunga.
Kick back on a Sunday morning, you catch up with the sports highlights, you watch a news program, a movie, a pop video.
Zegarek ten nosi się tak jak każdy inny, tylko charakteryzuje się przede wszystkim dotykowym ekranem i nowością w przypadku tego zegarka w porównaniu do poprzedniej generacji jest przycisk znajdujący się pod ekranem.
Kids can get on there and do some gaming. It takes it to another level, 12.2-inch screen. But it's more than the hardware, it's more than the incredible display. Content device.
W moje ręce wpadła akurat pomarańczowa wersja kolorystyczna tego urządzenia i powiem Wam szczerze, że nawet mi przypadła do gustu, chociaż nie wyobrażam sobie, bym na jakiekolwiek spotkanie biznesowe poszła z pomarańczowym zegarkiem, ale przecież i tak się może zdarzyć, zwłaszcza mi.
That's the infrastructure that underpins this fantastic machine. Content display appears when you unlock the device. It really takes advantage of that larger screen. So to understand why we're so enthusiastic about Content Home, let's have a look at how the home screen looks at the moment.
Urządzenie wyświetla nam przede wszystkim godzinę, pogodę oraz dzień, który aktualnie mamy.
2014, most of your tablets appear like that. Rows and rows of icons.
Możemy go obsługiwać oczywiście za pomocą palca.
It's quite confusing.
Przesuwając
You're searching around for your email, where's Twitter, where's Gmail, where's Evernote, where's my camera?
w lewo, pokazują nam się kolejne ekrany domowe. I tu mamy przede wszystkim do dyspozycji krokomierz, możliwość uprawiania sportu, czyli na przykład chodzenia, wtedy liczy nam wszystkie możliwe funkcje, czyli na przykład bicie serca, czas trwania.
It's not very intuitive. It's quite confusing, I think. If we're honest about it, not very elegant. We felt very strongly it could be better, which is why we created Content Home. Brings together all of the content that you want on your own customized home screen.
Zresztą możemy sprawdzić, teraz nam mierzy, mi mierzy, no komu innemu, teraz mi mierzy puls i po chwili pojawi się na ekranie wynik.
Now, what you hear a lot when people talk about tablets, smartphones, is an ecosystem. Other manufacturers of devices ship with an ecosystem that they hope is going to work for you, that it's a standard
No i tu mamy bicie mojego serca, czas trwania treningu. Aktualnie stoję w miejscu, więc nie zmienia się
What this device does is hand you the keys to the workshop.
ilość metrów, które przeszłam, które później zamieniają się na kilometry, oraz ilość kalorii.
It provides you with the tools with which to create your own ecosystem.
Oczywiście zamykanie aplikacji w dalszym ciągu polega na tym samym, czyli po przesunięciu palcem od góry do dołu wracamy do poprzednio otwartej aplikacji lub do ekranu domowego, jeżeli był to jeden z ekranów innych.
That's what Content Home is about. So on one home page, I've got my work environment, emails, maybe a map detailing where my next appointment is happening, a spreadsheet, calculator. Next home screen could be your content, YouTube, Twitter, social media, chat on.
W dalszej kolejności mamy S-Voice, miernik pulsu, kontroler multimediów, czyli możliwość włączenia muzyki na naszym smartfonie i kontrolowanie jego głośności, jak również możemy zmienić utwór na kolejny.
And then your third home screen, again, another fantastic blank canvas for your personal stuff. Family videos, pictures for the family, that kind of thing, family calendar. So much potential. What I want to do now is demonstrate the power of this device. So please welcome to the stage one of our fabulous ambassadors. It's the amazingly marvelous Laura, ladies and gentlemen.
W dalszej kolejności
Welcome to the stage, Laura.
Hello, everybody. How are you,
Hey,
mamy pilota.
Mark?
Laura. Now, I'm pleased to say that Laura is also Spanish, and we're at beautiful Barcelona next month.
Możemy za pomocą tej diody, która się tu znajduje, możemy za jej pomocą kontrolować
But you're from Malaga.
Yes,
urządzenia elektroniczne w naszym domu, które posiadają oczywiście port IRGA.
She's also studying at UNECIA. Now, let's talk about Content Home. We love
absolutely.
Mamy również aplikację.
Content Home because it gives you the power over your whole tablet experience.
Tutaj przede wszystkim kontakty, e-mail.
How does one navigate?
Well, as you can see here, there are three setups In the first one is where I have all my work stuff, my work documents, my files that I need working on.
Możemy na tym zegarku, na wyświetlaczu tego zegarka, którego przekątna to 1,63 cala, możemy odbierać maile i możemy je czytać. Możemy również wykonywać rozmowy głosowe.
In the second one is where I have all my personal stuff, music,
Tutaj wprowadzamy numer, wybieramy, przykładamy przykładamy zegarek do ucha i rozmawiamy przez ten oto zegarek.
And the last one is where I have all my entertainment
Możemy zmieniać tutaj, możemy oczywiście odczytywać tutaj wszelkiego rodzaju powiadomienia, które pokazują nam
Great. Well, that's completely brilliant. And show us how you customize it, please, Lara.
It's really easy.
się normalnie na ekranie telefonu.
It's You just have to pinch.
Muy fácil. You hear that?
I możemy przejść do ustawień, a tu zmienimy sobie wygląd zegarka, tapety, jakie powiadomienia mają nam się wyświetlać, dźwięk, jaki ma temu towarzyszyć, wszelkiego rodzaju ustawienia wyświetlacza, baterii, Bluetooth, podwójnego kliknięcia, jak również ustawienie profili i
I'm learning my Spanish all the time. So that's great. So you let's see that again because it's very intuitive. Am I have a pinch? There you go. Even I can do it. Fantastic. So then what do you do? How does it work on creating a new screen?
Okay, if you want to create a new content page about news, for example, you just have to tap here and then choose wherever you want to write that.
prywatnego trybu tego zegarka. Mamy również info o software'ze. Mamy tu do dyspozycji model o oznaczeniu SMR381.
That's amazing. That really is fantastic. All right, well, let's create a dedicated page. I'm a big fan of news. So can you create a page all about news?
Powrót do ekranu domowego odbywa się za pomocą albo przyciągania ciągle
Sure.
Let's do it again.
palcem od góry do dołu, albo jak wcześniej pokazywałam, za pomocą jednego przycisku, którego wcześniej tu nie było.
So, for example, what you might want to do is you might want to have a hub where you've got a variety of news sources, maybe the Financial Times, Al Jazeera, NBC, New York Times, any of those providers, Reuters, it into your little news area, your news hub, and then you swipe to your social media area, and then you're in Twitter and Facebook and YouTube and all of that.
Czym różni się Neo, czyli Gear 2 Neo od poprzednika? Przede wszystkim tym, że nie posiada aparatu. Poprzednik go posiadał. No i wygląda trochę bardziej młodzieżowo, zwłaszcza wersja kolorystyczna pomarańczowa. Są jeszcze inne, między innymi czarne, ciemnoszare i chyba tylko tyle widzę w tym momencie.
So you enter these different worlds, and the way you enter them is quite a big figure. So let's create a news page for you.
Sure. So you just have to tap here.
Powiem Wam tyle, podoba mi się, coraz bardziej mi się podobają tego typu urządzenia. Jestem zaskoczona, bo poprzedni Galaxy Gear nie zrobił na mnie takiego wrażenia.
So we've got the pinch, brilliant. Oh,
Zapięcie jest standardowe jak w każdym normalnym zegarku.
and then there you go, done. A matter of seconds.
Możemy powiększać lub pomniejszać obwód ręki,
How do you change the layout?
There is two ways to do it.
dzięki czemu
Okay.
It's really easy. It's muy fácil.
nie musimy się martwić o to, czy ten zegarek zapnie nam się na ręce, czy też nie.
You just have to long press.
It takes multitasking to another level.
Zapinanie zegarka jest bardzo proste.
So multitasking is very much in the DNA of this device.
Zakładamy go na rękę, zapinamy i już mamy pięknie wyglądający zegarek na naszej ręce.
Let's see it in action. So Lara, let's have a little look.
Samsung Gear 2 Neo to zegarek, którego bateria wystarcza na około 2-3 dni użytkowania, intensywnego użytkowania.
Bang, there it is. There's your video. Okay, let's have another one then.
Trzeba pamiętać również o tym, że jest wodo- i kurzoodporny.
Here we have two windows at the same time.
Chwali się normą IP67.
So there you are. Already you're seeing the functionality of that 12.2 screen. Half of it is movie, which is playing out as we speak.
Posiada akcelerometr, żyrometr, Bluetooth 4.0 oraz wspomniany wcześniej podport czerwieni.
And then you've got your search engine, you've got Google Chrome next door, so that you're watching a movie, you're putting what's the name of that you Google it, and bang, you get your information.
I tak właśnie prezentuje się Samsung Gear 2 Neo. Do sprzedaży powinien trafić w ciągu najbliższych tygodni.
You don't miss a frame of the movie.
Pozdrowienia ze stoiska Samsunga, Katarzyna Pura, Tabletowo.pl.
There are two more potential windows that can go into this wonderful